Siemanko mordeczki, ja jestem Krister. Dzisiaj sobie nagramy drugi odcineczek na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiaj sobie wbijemy nowego zadymiarza, czyli już nawet nie pamiętam, jak on się nazywał, czyli Stu. Zobaczymy, jak on działa, bo w ogóle z niego nie korzystałem. Oczywiście też będzie odcineczek, jak będzie nowy sezon tutaj. Aha, jakby on podjeżdża. Aha, i jakby to zadaje. Nie no, a jaka emotka? A nie, myślałem, że ruchowa. Nie, bo mówili, że już będzie w każdym zadymiarzu ruchowa, ale okej. Akurat jak będziemy wbijać Stu, to będą takie dwie części. To będą akurat takie dwie części. Akurat na nowego zadymiarza, więc nam będzie się akurat łatwo wbijało. A to jest właśnie B. No dobra, możemy sobie tutaj zagrać. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Myślę, że jakieś takie 7 łapeczek w górę i będzie kolejny odcineczek z Brawl Stars. Więc zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie, żeby było więcej Brawl Stars na moim kanale. Aha. W ogóle z tej postaci jeszcze tak za bardzo nie grałem. Okej. Aha, czyli zabiliśmy się razem, no to fajnie. Jakby sorki, że będę tak lamił, ale jakby... No, nie grałem jeszcze tak zbytnio tą postacią. Nie miałem jej. Ale sobie teraz zagramy drugi raz. Jaka emoteczka? No, może być. Dobra, podjedziemy pierwsze Barley. Wow! Jak ona zadaje mocarnie. Jak ma jakąś tam tą pszczółkę. Jest mega dużo. Jeżeli chcecie, żeby był odcineczek z Brawl Stars z jakimiś innymi osobami, to piszcie w komentarzach. Czytam każdy komentarz. Zawsze czytam. No. No to już sobie tutaj niszczymy powerka. Już tylko zostało 5 osób. To tak się szybko wybijają. O, jakaś Penny. Ma 42 HP, więc my sobie ją oczywiście podjedziemy. Jeszcze tego El Primo weźmiemy. Ło, 3000! Ło! Jak ta postać jest najlepsza. Ta postać, kurde, jest najlepsza. Nie, no to postać jest normalnie najlepsza. Nie, no naprawdę, 10 puszek nam wbiło i już jest o wiele bliżej. Dzisiaj sobie wbijemy takie jakoś, nie wiem, 50 puszek, takie żebyśmy mieli, albo takie nawet 70, żeby to też nie był jakiś długi odcineczek. Ale więc sobie już lecimy.
Okej, więc tutaj już lecimy, niszczymy sobie tutaj. Kto jest koło nas? Halo, kto się koło nas zrespił? Czy to jest jakiś AFK? Fajnie było, a nie, dobra, oni się tam biją. Darel? Hej, Darel. No chodź do mnie. No chodź. Patrz, jaką dostajesz bułę. Nie miałeś szans. Nie, ta postać jest naprawdę taka OP. Akurat otwierałem Megaboxa i akurat mi wypadły jeszcze do niej punkty mocy, więc mega dobrze. Ale nie, jak ciekawie jaki Master Power i gadżet. To sobie akurat też zobaczymy. Tam się wali Bull, to sobie też tego Bulla podjedziemy. Nie wiem, dlaczego on nie zabrał tego powera, ale okej. To wiecie co, wy się bijcie. Ja ciebie wezmę tak i tak i dziękuję. 8 powerów. I wielkie starcie oczywiście. To my sobie zniszczymy powerki. My chcemy mieć jak najwięcej. Bo wiemy, że i tak wygramy. <laughs> Z tą Rosą, on tam się wali. A nie, jeszcze... A to Karl? Myślimy, że Rosa. Ale dostał. Kurde, nie trafiłem. Dobra, trzeba powerka wziąć. On jest trochę niebezpieczny. No chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj do mnie i walę ci teraz taką bułę. Uuu, ale dostał bułkę. No to pszczółki. No jak ty nie dostałeś? No jak ty, Karl, kurde, jesteś jakiś pijany. Dostałeś? Dostałeś, leżysz. No to łatwo poszło. Nawet bardzo łatwo. Dobra, już w ogóle czwarta ranga, szybko poszło. Dobra, to sobie tutaj wbijemy jeszcze ostatnią giereczkę. Jak nam się uda wygrać, to będzie bardzo fajnie. I to będzie na tyle w tym odcineczku. Dobra, kto jest koło nas? Na razie nikogo nie widzę. A nie, jest kolcik. No to ja mu wolę taką bułeczkę. No i idziemy spać. Mam nadzieję, że fajnie będzie ci się spało. Dobra. Pyk, pyk. A jeżeli chcecie, żebym was dodał do znajomych w Brawl Starsie, to piszcie swoje niki, znaczy nie niki, tylko piszcie swoje ID. I też dołączcie do mojego klubu, który się nazywa Criss Cross. Ty nie wiem, jak dokładnie on się nazywa, a to wam jeszcze pokażę, jak skończymy tą giereczkę właśnie. Dobra, pyk, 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 tam jest jakiś Bull, ma 5 powerków, ale to mi i tak damy sobie z nim radę. Jeden strzał, drugi strzał i pyk. I leży. No i naprawdę jest fajna. Nawet na blisko jest dobra.
Pyk, pyk, pyk. Już 11 powerków. Szybko poszło. Czy to naprawdę tak działa w tej B? A nie myślę. Szczerze, myślałem, że to może zadziałać, bo to by było takie OP, gdyby to zadziałało. I to serio? Dobra, wielkie starcie. No to robimy to. Na S. Dobra, tam jest to Carl, jeden power. No to jak my z nim robimy łatwo. Pyk, pyk, pyk i leżysz. Łatwo z tobą, Carl. Dobra, robimy tak, tak. Piąta ranga wbita, dziękuję bardzo. Pyk, pyk, pyk. Zapraszam Was do mojego klubu, tak się nazywa mój klub Criss Cross Ity. To jest właśnie moje ID. Zapraszam.